Jak długo można zostać na stadionie po meczu Ligi Mistrzów? Stwierdziłem, że czas to sprawdzić.
Odpalam stoper i teraz zobaczymy, po jakim czasie zostanę wyrzucony ze stadionu.
Razem z Marco Moppo poleciałem na mecz Bayer Leverkusen kontra Sparta Praga. Gospodarze wygrali dwa zero i od razu po ostatnim gwizdku sędziego odpaliłem stoper.
Odpalam stoper.
Nie ukrywam, nie spieszyło mi się. Po meczu zrobiłem sobie pamiątkowe zdjęcie, zawiązałem buta, porozmawiałem z Lukasem Haraslinem, który grał w tym meczu i kiedy ochrona powiedziała nam, że mamy opuścić trybuny, jeszcze zrobiłem jedno pamiątkowe zdjęcie z losowymi kibicami. Po wyjściu z trybun poszedłem do toalety się załatwić.
Rączki umyj.
Umyłem ręce i przy toalecie zobaczyłem mnóstwo ochrony, ale na szczęście nie czekali na mnie. Na stadionie kupiłem jeszcze kiełbasy i picie. Zacząłem to powoli konsumować.
Już trzydzieści jeden minut.
Obejrzałem powtórki meczów Ligi Mistrzów i zauważyłem, że coraz więcej osób opuszcza stadion. Więc poszliśmy jeszcze zagadać do pani z ochrony, która pilnowała trybun i zrobiłem kolejne zdjęcie.
czterdzieści pięć minut, a nawet się nie zapowiada, żeby ktoś nas chciał wyrzucić, nie? Na razie nas tylko z trybun wyrzucili.
Kiedy zjadłem, wróciłem jeszcze do budki, w której kupiłem jedzenie i zwróciłem kubek.
Co, oni już tutaj zamykają?
Zamknął nas.
Nawet sprzedawcy już opuszczali stadion.
Bye.
Ja dalej czekałem, czekałem, czekałem i czekałem.
Godzina cztery minuty dwadzieścia cztery sekundy.